Witam na kanale NU Power Show. Zapraszam Was na spotkanie z Elą Kalisiak, która jest samodzielną mamą, wychowuje trójkę dzieci i stwierdziła, zadbam o siebie. Wysłuchajcie, do czego doprowadziła ją dzisiaj terapia z TR ME i mam nadzieję, że to będzie szalenie inspirująca historia.
Dzień dobry, mam na imię Ela, mam 37 lat, jestem szczęśliwą kobietą. Zawodowo jestem polonistką, natomiast nie pracuję w zawodzie już ponad 5 lat. Od 4 lat buduję swój biznes jako partner firmy Nu Skin. Prywatnie jestem szczęśliwą mamą trójki dzieci w bardzo absorbującym wieku i psią mamą jednego Jackusia, Jacka Russella. Moja historia, moja przygoda z TR ME to tak naprawdę kolor czerwony. Dlaczego? Dlatego, że wymyśliłam sobie któregoś pięknego dnia w styczniu, że na wesele mojej kochanej kuzynki będę chciała włożyć czerwoną sukienkę. Wyciągnęłam tę sukienkę z szafy i niestety nie leżała ona tak, jak chciałam, żeby leżała. Wtedy podjęłam decyzję, nie, to się musi zmienić. Na tym weselu będą wszystkie moje piękne kuzynki, siostry, będą przyjaciele, znajomi. Ja chcę wyglądać oszałamiająco, ale przede wszystkim ja chcę się czuć niesamowicie. I to było to, co mnie popchnęło do mojej decyzji. Ta decyzja to oczywiście zmiana swojego ciała, ale też zmiana nawyków dotychczasowych. I tak szczęśliwie się zdarzyło, że akurat firma Nu Skin wprowadzała system TR ME, więc ja, jako też świadomy partner i bardzo uczciwie, szczerze pracująca dystrybutorka, pomyślałam, no muszę przetestować to na sobie, bo jeżeli nie przetestuję na sobie, nie będę mogła tego polecać. I na początku, trochę po cichutku, wdrożyłam swój plan nowy żywieniowy i wprowadziłam system TR ME. No i wtedy się zaczęło. Co się zaczęło? Moje efekty zmieniały się po prostu w oczach. Od ludzi słyszałam naokoło, do otoczenia, że widać tę moją zmianę. Gratulowano mi wytrwałości, konsekwencji. Natomiast ja wiem, że moja decyzja to było jedno, a druga sprawa to było wsparcie właśnie systemu TR ME. Na początku wprowadziłam dwa produkty, My Goal i My Edge, ponieważ takimi moimi największymi bolączkami było zawsze nieregularne jedzenie, duże najadanie się wieczorami, plus podjadanie. Jestem nałogowym czekoladożercą, ale jak to mówię, na odwyku, ponieważ od 5 miesięcy Może łącznie tabliczkę czekolady zjadłam. Naprawdę to się zmieniło i w tym pomogło mi właśnie wprowadzenie suplementu My Edge, który odwrócił moją uwagę od takich napadów właśnie na słodycze. Ja jestem niestety taką osobą, która miała nawyki żywieniowe, podkreślam miała nawyki żywieniowe pod tytułem nagradzam się jedzeniem i pocieszam się jedzeniem. I to było dla mnie bardzo zgubne, to bardzo chciałam zmienić i to zmieniłam, bo dziś muszę powiedzieć, muszę się pochwalić, że efekty właściwie przeszły nawet moje najśmielsze oczekiwania. Takie efekty w liczbach, tu posłużę się kartką, to jest 10,3 kg mniej na wadze, 5,5 cm mniej w talii, 8 cm mniej w brzuchu, w udach około 5-6, w bicepsie 2,5 cm. Czy tę moją zmianę widać? Widać. Czy tę moją zmianę czuć? Czuć. Przede wszystkim czuję ją ja, bo to było to, co mnie pchało do przodu w mojej decyzji, to, co mi pomagało wytrwać i co było moją motywacją, to, że chciałam się dobrze czuć. Jak myślicie, jaki był efekt na weselu? <laughs> Oczywiście osiągnęłam swój cel, wyglądałam pięknie, czułam się niesamowicie dobrze, lekko, czułam się wyjątkowo, wyglądałam i czułam się jak milion dolarów, więc no, było to bardzo, bardzo miłe. Czy wydarzyłoby się to bez TR ME? Nie wiem, nie potrafię tego odpowiedzieć na to pytanie, natomiast wiem, że system TR ME bardzo mi w tym pomógł, bo tak jak nazwa mówi, system TR ME to jest coś, co wspomaga organizm. Mi bardzo pomógł w moich nowych nawykach, pomógł mi wdrożyć to, czego nie mogłam przez lata ustabilizować. Dziś czuję się fantastycznie, tryskam energią, lepiej śpię, moja przemiana materii jest dużo, dużo lepsza. Czuję się lżejsza i faktycznie jestem lżejsza, nie tylko na wadze. Dużo lepiej wygląda mój brzuch. Pozbyłam się wzdęć, nie mam balona krępującego, takiego odstającego brzucha, który jest widoczny zwłaszcza pod jakimiś dopasowanymi ubraniami. Nie ma tego. Za to jest lekkość, jest uśmiech, jest duma, że Doprowadziłam to moje postawienie do celu, chociaż nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa. Moje zamierzenia idą troszeczkę dalej i wiem, że właśnie system TR ME mi w tym pomoże, dlatego że jestem już w tym systemie kilka miesięcy i czuję się bardzo dobrze. A jeżeli coś mi się sprawdza pod tym względem, że czuję się bardzo dobrze, no to po co z tego rezygnować? Bardzo polecam ten system wszystkim, którzy podjęli taką decyzję lub chcą podjąć taką decyzję, że chcą zmienić swoje ciało, ale nie po to tylko, żeby się podobać innym, czy żeby wbić się w wymarzoną sukienkę, ale po to, żeby się dobrze czuć. Niech to stoi na pierwszym miejscu waszych postanowień. To, żeby przyjemnie było patrzeć w lustro, żeby pojawił się uśmiech na waszej twarzy, kiedy już osiągniecie swoje cele. A z tym systemem jest to naprawdę dużo, dużo łatwiejsze. Bardzo polecam i tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.